Filip. Ja na niego mówię Filip. Filip jest takim dorosłym pieskiem, bardzo pieszczotliwym. Bardzo lubi towarzystwo człowieka, ale bardzo nie lubi być samotny. Hmm. Tak, źle znosi schronisko. Aj. <laughs> A jak się cieszy. Tak się zachowuje. <laughs> Jak ma powód do radości. Tak, Filipek? Super gościu. Szczeka ze smutku często w końcu. I tak w ogóle szczeka w nocy. Trzeba też to wziąć pod uwagę, tak szczerze mówiąc. Aj, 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 aj. Bardzo przyjazny. Już się nim interesowali ludzie, ale tylko raz. Także no, siedzi tutaj już dość długo i bardzo by się mu przydała adopcja. <laughs> Ach, ach, ach. <laughs>